Dzisiaj będzie krótko, bo jak widać, Unia już zupełnie bankrutuje. Proszono mnie, żebym mówił krótko, bo bateria się kończy i nie ma baterii. Ale teraz mówiąc poważnie. Od dłuższego czasu przez działania PiSu i KOD-u znajdujemy się w wyjątkowo głupiej sytuacji. Nie dość, że ja, który cały czas krytykowałem działalność Trybunału Konstytucyjnego, muszę bronić Trybunału przed rządami PiSu, to jeszcze teraz, cały czas krytykując działania PiSu, zmuszony jestem bronić PiSu przed działaniem Komisji Europejskiej, czyli pana Timmermansa. Na szczęście obrona PiSowi nie jest szczególnie potrzebna, ponieważ pan Timmermans i cała komisja nie może PiSowi nic zrobić, nie może nic zrobić, zaszkodzić Polsce pod rządami PiSu, a to z tego prostego powodu, że po pierwsze Unia nie ma żadnego żołnierza, a jeśli idzie o sankcje finansowe, to musi mieć jednomyślność. A nie sądzę, żeby Węgry, czy Czechy, czy Słowacja, czy Chorwacja się zgodziły na stosowanie sankcji, bo to w przyszłości może rykoszetem się na nich odbić. I chciałbym jeszcze przypomnieć jedną rzecz. Unia nie ma żadnego żołnierza wbrew działalności wielce czcigodnego Jarosława Kaczyńskiego. Bo przypominam, że Jarosław Kaczyński dwukrotnie już domagał się utworzenia silnej armii europejskiej. Otóż, gdyby Jarosław Kaczyński doprowadził do stworzenia silnej armii unijnej, to dzisiaj ta armia mogłaby Polsce czymś grozić. Na szczęście Unia, wbrew Kaczyńskiemu, żadnej armii nie ma. I mimo że Kaczyńscy zdradzili Polskę i forowali traktat lizboński, zachwalali go, głosowali za nim, kiedy pan go podpisał, ratyfikowali go, to wszystko zrobił PiS, przypominam, to mimo to Unia nic tam szczególnego zrobić nie może. Nie może i dlatego no, możemy spać spokojnie. Nieszczęście polega na tym, że równie spokojnie może spać PiS i dalej robić co chce, czyli w Polsce bałagan. Bo powiedzmy jasno, nazwa tej partii tłumaczy się na populizm i socjalizm, a nie żadne tam Prawo i Sprawiedliwość. I tak trzeba tę partię traktować. Myślę, że już na jesieni ludzie sobie policzą, ile dopłacili do programu 500+, potem sobie policzą, ile dopłacą do pensji minimalnej, o ile wzrosło bezrobocie, ile setek tysięcy czy milionów nawet ludzi wyjechało za granicę, bo chcę przypomnieć, że w tej chwili 4 miliony ludzi rozważa wyjazd za granicę, a 1 200 000 jest zdeterminowany, żeby wyjechać. Rzeczywiście kolejki po wizy do ambasady USA są 3 razy dłuższe niż były rok temu. Widzę to z okna mojego biura poselskiego.
Także nie jest dobrze. W końcu zostaną w Polsce tylko tacy, którym jest wszystko jedno, czy rządzi PiS czy PO, czyli krótko mówiąc, albo ludzie w dobrych układach z jednymi i z drugimi, albo ludzie, którym jest po prostu wszystko jedno. Więc ja chciałbym żyć w innej Polsce, Polsce warchołów, Polsce, gdzie są ludzie zawadiaccy, którzy umieją walczyć o swoje, którzy umieją się przeciwstawić władzy, a nie banda pokornych cieląt. I również jeżeli ja będę rządził, to chcę, żeby byli ludzie, którzy są w stanie się odważnie mnie przeciwstawić. Dlatego, bo tylko wtedy warto coś robić. W silniku musi buzować. Jak jest energia, to oczywiście można pojechać w złym kierunku, można się rozwalić o ścianę, ale jak nie ma energii w ludziach, to nic zrobić nie można. I w nadziei, że obudzi się w Polakach ten duch bojownika, zostawiam Państwa, póki jeszcze bateria nie wysiadła.